Radio. Dla Ciebie.
Audycja współfinansowana przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego oraz budżetu województwa mazowieckiego w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki.
Fundusze unijne dla Mazowsza. Kłaniam się, Robert Łuchniak. Zapraszam na audycję, w której będziemy znowu radzić, jak można pozyskać środki w różnych obszarach naszego życia publicznego, środki z Unii Europejskiej. Jak zwykle są już eksperci w naszym studiu, goście z Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych. Oczywiście będzie można im zadawać pytania, ale to przypomnę tuż po programie, podam numer telefonu specjalny. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy zajmowali się takim obszarem, gdzie mogą uzyskać środki na, no właśnie, na jakie cele, to o tym za chwilę, wyższe uczelnie. I ponieważ już są takie projekty realizowane, to przenosimy się na Warszawską Szkołę Główną Handlową.
Maciej Wieloch, Katedra Finansów Przedsiębiorstwa Szkoły Głównej Handlowej, kierownik projektu Załóż Firmę, Mazowiecki Program Rozwoju Przedsiębiorczości wśród Młodzieży. Myśmy dowiedzieli się o takiej możliwości. Postanowiliśmy złożyć projekt wspólnie z akademickimi inkubatorami przedsiębiorczości, tutaj funkcjonującymi lokalnymi naszymi na SGH.
Kto skorzystał z tych pieniędzy?
Myśmy mieli 16 młodych przedsiębiorców, w większości studentów.
Czy to był warunek, że muszą być studentami?
Wiek był barierą, to znaczy preferowaliśmy osoby poniżej 25 roku życia, takie było założenie projektu. Natomiast nie wstawialiśmy tutaj warunku bycia studentem, chociaż oczywiście ze względu również na zakres prowadzonej akcji rekrutacyjnej prowadziliśmy ją na uczelniach, więc studenci siłą rzeczy w 90 kilku procentach się zgłosili, ale to nie był warunek. Nie było również warunkiem to, żeby był to student SGH. Branże były bardzo różne. Dominowały usługi informatyczno-doradcze, bym powiedział, ale były również może nieco egzotyczne branże, jak na przykład produkcja drapaków dla kotów.
Zdarzały się jakieś problemy.
Były opóźnienia w płatnościach dla beneficjentów i to było najbardziej dotkliwe dla nich samych. Przeszła wstępną rekrutację koleżanka, która chciała założyć kawiarnię. Ona właśnie ze względu na te opóźnienia się wycofała. Opóźnienia wynikały z prozaicznego, ale brutalnego powodu, a mianowicie nie było podstawy prawnej do udzielania tej pomocy. No, wynikało to z jakichś opóźnień na szczeblu nawet nie naszym regionalnym, ale państwowym. I to dosyć brutalnie się na nas odbiło, bo akurat zbiegło się z terminem zakładania działalności przez te osoby, no i w konsekwencji wnioskowania o środki. Więc tutaj był duży problem, bo nagle osoby, które założyły swoje biznesy, okazało się, że muszą jeszcze poczekać i tak prawdę mówiąc nie wiadomo było ile.
Po pierwsze było opóźnienie, a po drugie taki trochę spadek entuzjazmu, bo wszyscy byli strasznie mocno zaangażowani, strasznie dużo entuzjazmu. Te 16 osób w jednym pokoju zawsze jak było, to naprawdę można było sprzedawać energię na kilogramy. Oni mieli jakieś na dzisiaj pomysły, a okazało się, że te pieniądze nie trafią, tak jak im mówiłem, za tam 2 czy 3 miesiące, tylko trafiły w konsekwencji do nich po pół roku, po 8 miesiącach, więc dosyć długi okres oczekiwania.
Te firmy wszystkie funkcjonują do dziś.
Tak, funkcjonują do dzisiaj. Te osoby przedsiębiorcze po prostu się nie poddają i one te swoje biznesy z mniejszym czy większym takim obiektywnym sukcesem prowadzą.
SGH chętnie korzysta z funduszy unijnych.
To jest kilka projektów, które są realizowane. No również w nowej perspektywie planujemy, po pierwsze, jakby ze swojej działki to powiem, że planujemy dalsze uczestnictwo w działaniu podobnym, będącym kontynuacją tego działania 2.5 ZPORR. Zawsze zachęcam studentów po pierwsze do korzystania z środków, bo jest ich coraz więcej, coraz więcej branż dotyczą, a szczególnie one są dla ludzi aktywnych. One są trudne, mają swoje wymogi, mnóstwo papierkowej roboty, która jest uciążliwa. Natomiast jeżeli chodzi o studentów, to na pewno widzą swoją szansę jakąś tam zawodową. Co ciekawe, wiedzą już, który program, tak? Bo czasami, a czy jest jakiś fundusz, na który mógłbym dostać? Kiedyś padały takie pytania, a teraz padają, czy SGH realizuje taki a taki program, bo słyszeli, że jest taka możliwość. Czyli to jest ta ogromna zmiana, ta ogromna edukacja, bo wiadomo, że wszyscy powoli się uczą tych funduszy.
A my spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co może zrobić uczelnia wyższa w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Tak jak zapowiadałem, w naszym studiu goście, oczywiście z Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych, pani Elżbieta Szymanik, zastępca dyrektora do spraw wdrażania Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki i priorytetu drugiego Zintegrowanego Programu Operacyjnego Rozwoju Regionalnego. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Długo, prawda, się nazywa taka funkcja, ale to nie do uniknięcia, żebyśmy wiedzieli, w jakim obszarze się poruszamy. Również pani Joanna Sadowska, Wydział Wdrażania Priorytetu ósmego Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
I pani Justyna Wietrzycka, Wydział Oddziałów Zamiejscowych i Centralnego Punktu Kontaktowego. Witam.
Witam serdecznie.
Ja może najpierw zapytam, tak, ponieważ będziemy się w obszarze znowu programu operacyjnego Kapitał Ludzki poruszali, to zacznijmy od tego, czym jest ten program operacyjny.
Celem głównym programu operacyjnego Kapitał Ludzki jest podniesienie poziomu zatrudnienia i wzrost spójności społecznej. I ten główny cel będzie realizowany właśnie przez aktywizację zawodową, przez rozwijanie potencjału przedsiębiorstw i pracowników, przez podniesienie poziomu wykształcenia ogólnego społeczeństwa, przez podniesienie Efektywnego zarządzania. Wszyscy narzekamy, że administracja publiczna jest niewydolna, stąd jeden z priorytetów właśnie jest związany z podniesieniem poziomu zarządzania właśnie w administracji publicznej, jak również takim celem jest zmniejszenie obszarów wykluczenia społecznego.
Dobrze, a tutaj jest bardzo istotna rzecz, podział na komponent centralny i komponent regionalny. Na czym polega ten mechanizm?
Ten podział jest celowy, ponieważ w komponencie centralnym są realizowane cele, które dotyczą całego kraju i tutaj będą realizowane projekty systemowe. Poprzez rozwiązania systemowe chcemy, powiedzmy, pewne zaszłości, pewne problemy zrealizować. Natomiast w komponencie regionalnym poszczególne regiony będą starały się przeciwdziałać takim zjawiskom, jakie są tożsame dla danego regionu.
No dobrze, i teraz możemy zapytać, z jakich działań uczelnia wyższa może skorzystać w ramach właśnie programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Tutaj są różne działania 6.2, 9.3, 9.4. Gdybyśmy mogli o trochę informacji na ten temat teraz.
Witam serdecznie. Chciałam przybliżyć tematykę dotyczącą działania 8.2.1. Mianowicie, jeżeli chodzi o możliwości starania się dofinansowania dla uczelni wyższych, właśnie to działanie jest przewidziane takie i udostępnione dla wyższych uczelni, aby mogły starać się o dofinansowanie właśnie na te cele. Wspominając tu w ogóle o priorytecie ósmym, też można nadmienić tutaj nie tyle, że komponent w ogóle sam regionalny, tutaj jest wyszczególniony właśnie w tym działaniu nadregionalnym jako beneficjenci, ta grupa i grupa docelowa, czyli objęta wsparciem, ale nadmienić też tutaj można również komponent centralny, gdzie mianowicie uczelnie wyższe są również wyszczególnione jako grupa docelowa, czyli taka grupa, która jest objęta wsparciem.
Rozumiem. A gdybyśmy teraz ogólnie stwierdzili, jakich działań w ramach ósmego priorytetu dotyczą projekty, które mogą być realizowane przez wyższe uczelnie właśnie.
W ramach priorytetu ósmego występują dwa działania. Jest to działanie 8.1 rozwój pracowników i przedsiębiorstw w regionie oraz działanie 8.2 transfer wiedzy. W ramach tych działań występują poddziałania. Do szkół wyższych skierowane są poddziałania przede wszystkim 8.1.1, czyli wspieranie rozwoju kwalifikacji zawodowych i doradztwo dla przedsiębiorstw oraz poddziałanie 8.2.1 wsparcie dla współpracy sfery nauki i przedsiębiorstw.
I to jest, proszę Państwa, bardzo ważne, bo gdyby były pytania dotyczące no właśnie takich działań i pozyskania na nie środków z Unii Europejskiej, to zaprosimy Państwa do telefonu, ale to po naszej audycji już, ja powiem w którym momencie. Może już teraz podam natomiast numer telefonu 022 645 56 66 645 56 66. Oczywiście instytucją odpowiedzialną za nabór wniosków w ramach działań programu operacyjnego Kapitał Ludzki jest
Oczywiście instytucją odpowiedzialną za nabór wniosków w ramach programu Operacyjnego Kapitał Ludzki jest niewątpliwie Mazowiecka Jednostka Wdrażania Programów Unijnych, której siedziba znajduje się na ulicy Jagiellońskiej 74 w Warszawie.
Tam też jest punkt informacyjny, prawda?
Oczywiście też jest punkt informacyjny, numer telefonu na informację jest 0801 101 101.
0801 101 101. O tym przypominamy, bo ktoś po audycji chciałby na przykład więcej informacji, no to już możemy tam konkretnie wskazać miejsce i numer telefonu. Ale teraz porozmawiajmy o dobrych praktykach w obszarze podobnych projektów, w poprzednim okresie programowania.
W poprzednim okresie programowania takim działaniem skierowanym, o którym zresztą tutaj mówił lider projektu z SGH, to było właśnie działanie 2.5, promocja przedsiębiorczości. W tym okresie programowania takim działaniem tożsamym z tym działaniem jest działanie 6.2. I tutaj również uczelnie mogą nie tylko dla swoich absolwentów taki projekt przygotować, który by